Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do wysłuchania horoskopu przepowiedni na miesiąc marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku dla znaków zodiaku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym z Was będą one rezonować. Jeżeli mielibyście ochotę na takie prywatne czytania, zobaczenia, co w Waszym konkretnie życiu może się zadziać w miesiącu marcu, czy w ogóle w całym roku, czy w, czy w, w jakimś najbliższym okresie czasu, zapraszam do kontaktu. Wszelkie dane kontaktowe znajdują się pod spodem filmiku. A teraz już przechodzimy do czytania. A teraz zapraszam osoby spod znaku Koziorożca. Czytanie na marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku. <laughs> Macie podobne karty jak e, osoby spod znaku Strzelca. A dla Was także ten miesiąc może być em-, e, miesiącem takim bardzo dużo emocji, bardzo to tak jakbyście w pewne rzeczy chcieli bardzo dużo swojej siły, e, włożyć, a nie zawsze będzie, jest to po prostu potrzeba. E, tutaj karty pokazują, że w pewnych sytuacjach lepiej dobrze jest wycofać się, lepiej, e, dobrze jest przemyśleć, e, niż tak naprawdę próba siłowego rozwiązania, dlatego że przez to możecie stracić, stracić pewne znajomości czy sytuacje, właśnie dlatego, że tak mocno, e, będziecie przejść do, e, żeby udowodnić te swoje racje. Miesiąc nastawiony na równowagę, równowagę w emocjach, równowagę, e, w działaniu, równowagę, e, po prostu w finansach. I, i tutaj jeszcze zacznę od finansów. E, Mam wrażenie, że, e, pewne pomysły, e, które chcecie zrealizować, one nie będzie łatwo to. E, będą pojawiać się problemy, ale macie szansę na realizację, e, pod warunkiem, że podejdziecie to troszkę z dystansem i ze spokojem. Jeżeli będziecie chcieli już i teraz, e, na, m, mieć pewne rozwiązania, to może po prostu się rozlecieć. Także, e, krok do tyłu, przyjrzeć się i powoli, powoli, e, to realizować. E, jeżeli chodzi o e, związki, stałe, e, związki, małżeństwa, e, mam wrażenie, że mm, jak, jak to dobrze ująć? Niby wszystko jest w porządku, właśnie tutaj niby. E, zwróćcie uwagę bardziej na to, co dzieje się w waszym związku, e, bo mam wrażenie, że bardziej jesteście obok niż w tym związku. E, dobrze by było porozmawiać, może gdzieś jakieś pomysły, zrobić sobie wyjazd wspólny, bo tutaj potrzeba, karty mi pokazują, że jest potrzeba przede wszystkim nowej energii w tym waszym związku, żebyście poczuli się troszkę pewniej, e, bo z jednej strony, mm, możecie, mm, czuć taki dystans, ale z drugiej strony nic z tym nie robicie, więc tutaj potrzeba jest wa- waszego działania. Jeżeli chodzi o osoby, które poszukują partnerstwa, miesiąc marzec tutaj niekoniecznie przyniesie nową, nową znajomość. Mam wrażenie, że może pojawić się osoba z przeszłości, że tutaj będą próby wchodzenia w relacje na nowo. Ogólnie ten miesiąc dla Was, rzeczy, które w tym miesiącu zrobicie, zaowocują w następnych miesiącach. Karta siódemka monet pokazuje, że potrzeba jest tutaj czasu, potrzeba jest tutaj cierpliwości. Właśnie ta cierpliwość będzie mocno tutaj poddawana w próbie. Jeżeli uda Wam się to, to jak najbardziej to wszystko się pozytywnie dla Was zrealizuje. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. To było czytanie dla koziorożców. Teraz zapraszam osoby spod znaku wodnika. Czytanie na miesiąc marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku dla osób spod znaku wodnika. Miesiąc dla Was. Mam wrażenie, że miesiąc niespodzianek. To tak jakbyście zupełnie, jakby to było, mocno Was ten miesiąc zaskoczył. Wiele wydarzeń się pojawi, czy to w życiu osobistym, czy w życiu zawodowym. A w te, Wy w tym wszystkim będziecie rozglądać się dookoła siebie i, i powtarzać, kurczę, jak to możliwe. E, nie spodziewałem się, nie spodziewałam się. E, I fajnie, przyjmujcie to po prostu ze spokojem, z radością. E, przyjmujcie to, co będzie przychodzić w tym miesiącu e, do siebie. Ale jest tutaj pewne ostrzeżenie, e, żebyście nie próbowali uciekać. Na zasadzie pojawia się nowa osoba, a wy co robicie? A wy uciekacie, bo się boicie wejść w relację. Pojawia się nowa praca, a wy co? O kurczę, nie chce mi się, może jest dobre, dobre to, co jest. To takie zaglądanie przy, na swoje życie przez dziurkę od klucza. Nie róbcie tego, wejdźcie w to. Mimo że tutaj będzie pojawiał się czas chwilami lęk, niepewność, skaczcie na główkę, bo mam wrażenie, że ten miesiąc może być takim przewrotem w waszym życiu, gdzie masę zmian się pojawi, masę zmian pozytywnych. W stałych związkach tutaj karty mi pokazują pomysły, nie wiem, przeprowadzki, pomysły jakieś istotne takie dla, dla Waszych relacji, bardzo, bardzo pozytywne. Związ- osoby, które poszukują partnerstwa, tutaj panie, mam wrażenie, że pojawią się osoby, nowe osoby w towarzystwie, nowe, w ogóle nowe osoby jako znajomi tutaj ten miesiąc przyniesie. Dużo będzie się działo właśnie, jeżeli chodzi o sferę towarzyską. Ogólnie ten miesiąc dla Was, miesiąc e, pustelnik. Idźcie za głosem. To nie znaczy, że macie się zamykać. Nie. To macie, że korzystać z mądrości pustelnika. Co to znaczy? Słuchać swojego serca, iść za głosem swojego serca. Pustelnik po to się izoluje, po to, żeby posłuchać siebie, żeby wsłuchać się w siebie, żeby przemedytować, żeby usłyszeć głos swojej duszy. I te, w tym miesiącu właśnie idźcie za tym, za tym wewnętrznym głosem. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. To było czytanie dla osób spod znaku wodnika, a teraz jeszcze mamy osoby spod znaku ryb. Czytanie na miesiąc marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku dla osób spod znaku ryb. Karta zaczyna się, rozkład zaczyna się kartą kochanków. Z jednej strony jest to informacja dotycząca związków, więc tutaj nowe związki, nowe relacje ten miesiąc dla Was ma szansę przynieść, ale jest to też karta, która mówi o podejmowaniu decyzji, o podejmowaniu bardzo istotnych decyzji w swoim życiu. I tutaj jeżeli e, posłuchacie, e, posłuchajcie siebie, e, macie szansę na duże, duże naprawdę zmiany w swoim życiu i co jest ważne, żebyście nie słuchali otoczenia. To, co czujecie, to, co myślicie, to jest ważne dla Was i wyjdźcie poza ograniczenia, które gdzieś tam otoczenie będzie Wam e, nakładać. E, Wtedy jakby te zmiany zaistnieją w Waszym życiu, zmiany bardzo, bardzo pozytywne. Jeżeli chodzi o stałe związki, tutaj możliwość jest powiększenia rodziny. Jest e, okres, gdzie, gdzie zauważycie siebie. To mogą być pomysły gdzieś wyjazdu na, nie wiem, na weekend. To może być fajnie spędzone chwile, bardzo dużo ciepłych emocji właśnie w stałych związkach. Jeżeli chodzi tutaj o osoby, które poszukują partnerstwa, ten miesiąc tutaj jest szansa na wejście w relacje, ale tutaj bardzo ostrożnie, nie róbcie od razu przyszłościowych planów. Tutaj karty mi pokazują, że żebyście troszkę rozsądku w tym wszystkim zachowali, dlatego że bardzo mocno emocje mogą Was ponieść. Jeżeli chodzi o sytuację zawodową, mam wrażenie, że to tak jakby w tym miesiącu praca była mniej, mniej troszeczkę ważna dla Was, więc tutaj potrzeba jest troszkę więcej przełożenia więcej, więcej energii po prostu w tym, w, w tej dziedzinie Waszego życia. Mogą pojawić się wyja- pomysły wyjazdu, wyjazdu, czy to za granicę, właśnie tutaj związane z pracą. Ogólnie ten miesiąc dla Was będzie miesiącem szukania równowagi, szukania równowagi między życiem osobistym i zawodowym, właśnie po to, żeby nie przechodzić z, jedną, z jednej skrajności w drugą. Życząc Wam dużo, dużo dobrego, pozdrawiam Was ciepło.